Witajcie, z Pertiks, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator 22 na serii Polskie Gospodarstwo. Na samym początku zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę do góry. No i jak sami możecie zauważyć, jestem tu aktualnie sobie u mnie na podwórku, trochę się dzieje, dużo maszyn jest. Tak, poza odcinkiem zjechałem sobie bizonem już na gospodarstwo, obmyłem, wyczyściłem go. Wiecie, później już będzie trzeba powoli go za chwilę przygotowywać, wiecie, do kukurydzy, żeby tu wszystko dobrze pokosił. Na razie tutaj niech zostanie, postanowiłem go tutaj na razie zostawić, bo obmyłem myjką go. No i co dalej, co dalej? Jak widzicie, od Zetora zdjąłem tura. Tutaj ogólnie jest tur od Zetora, bo mówię, jak widzicie, jest ogólnie podczepiony do prasy Sipmy. Będzie dzisiaj prasowanie, ale też właśnie chciałem tym Zetorem sobie poprasować bez tura, bo mówię tak trochę tur, oczywiście do ładowania to no, <laughs> musi być tur, ale tak do prasowania to moim zdaniem fajnie trochę bez pojeździć. No i jak widzicie, tu jest Ursus C330 z przyczepą przystosowaną do bel, jakby wiecie, poza odcinkiem tam zdjąłem burty, tą burtę otworzyłem i będzie wszystko, mam nadzieję, dobrze. Dobra, i tutaj otwieram drzwi i pokażę wam, tutaj stoi przyczepa z owsem, tyle owsa dało, pełna przyczepa 5000 litrów, i sobie tutaj na razie przyczepa stoi, na razie niech zostanie. Zobaczę, jak tam z ceną będzie tego owsa. Jeszcze ogólnie tutaj trochę zbiorniku zostało, też będę musiał to sobie wysypać. Dobra, ja tu otwieram bramę i bez zbędnego gadania ja przechodzę oczywiście do prasowania, bo się trochę rozgadałem na początku odcinka, a tu trzy robotę trzeba zrobić. Jak widzicie, dzisiaj bez kierownicy gram, a ponieważ będę chciał dzisiaj też pozbierać sobie właśnie te belki, te kostki słomy w sumie, a wiecie, jakbym miał tu kierownicę, to bym musiał się wychylać ciężko, a tak po prostu sobie wezmę i tak bez tej kierownicy będę. Czekajcie, ja tu mam miałem ją rozłożoną, czy... Czekajcie, niech mi się, o, tu rozłoży. Dobra. I chyba będę, mogę, tak. Działać, działa. Oj, tutaj ile tego jest, tej słomy jest, także co, zaczynam prasowanie. To nie jest może aż takie duże pole, ale trochę bel tam będzie. No jestem ciekawy, jak to będzie wszystko wyglądało, no naprawdę, no ładny zestawik jest, no czuć tą polską serię i polską moc. Ojejciu, trochę zjechałem. Jak tu jeździć, żeby tu dobrze jeździć, jakby musiał się, o, coś takiego trzymać, trochę ze środka pojeżdżę, no i animację, wow, naprawdę tych kostek będzie trochę dosyć sporo. Też oczywiście sobie zostawię te kostki, bo chciałem, żeby po prostu na tam TMR, żeby zrobić dla krów. Postanowiłem, że sobie tak zostawić. Nie wiem, czy coś będę sprzedawał, zobaczę, ile tych kostek będzie. Ogólnie też to w sumie pierwszy sezon, można powiedzieć, jakby na tej serii jest, także też nie wiem, ile tej słomy pójdzie mi w cały jakby tutaj rok farmingowy, można to tak powiedzieć. Jak widzicie, po prawej stronie jest kukurydza moja. Oczywiście dojrzewa, tutaj już są kolby, wiadomo, dopiero się tam ziarka wykształt jakby rosną, nie wiem, jak to dokładnie powiedzieć, ale no wiecie, o co chodzi pewnie. Tutaj jak widzicie, sąsiad też ma kukurydzę, tylko też nie wiem, czy sąsiad będzie na ziarno, czy na kiszonkę. Dobra, wow, naprawdę jest tych sporo tych bel. A, bo zapomniałem, bo tu są chyba 300 litrowe te kostki, także no dosyć sporo. Czekajcie, ja tu wezmę sobie, o tak objadę, żeby obkosić tutaj ten skrajnie. Czekajcie, ja wezmę sobie i tą kostkę wezmę tutaj, położę, żeby nie plątały się później pod kołami, bo tutaj chciałem też to zebrać, ten kawałek słomy. Dobra. Mam nadzieję oczywiście, że odcinek wam się spodoba, bo popatrzcie, jaki to piękny zestawik jest, także nie wiem też, ilu minutowy dzisiaj odcinek wyjdzie, bo no chciałem dzisiaj trochę porobić, właśnie czy tam poprasować, czy później właśnie pozbierać te belki. Czekajcie, ja tu wezmę sobie teraz tak, chcę objechać, żeby to ten poprzeczniak już zrobić, później sobie przyjadę 30 i wezmę to sobie pozbieram. Dobra, tutaj o, ładnie mam zebrane. I wiecie co, czekajcie, ja tu trochę wyjdę i żeby już po prostu wezmę sobie na bok je, żeby mi tu zbytnio nie przeszkadzały, a wiecie, i tak będę zbierał, i tak to, i tak, i tak to będę wszystko tutaj z tego pozbieram, a wiecie, tutaj już będę miał trochę więcej miejsca do po prostu do zawracania. Dobra, ja tu sobie obniżę i wjeżdżam sobie w ten przejazd, a tutaj ten resztę tego przejazdu to sobie wezmę i za później przy kolejnym, można powiedzieć, tutaj przejeździe sobie poprawię. No i co, ja tu sobie prasuję, no naprawdę, no Fajna polska, mam nadzieję, seria, mam nadzieję też oczywiście, że wam się podoba. Tak jak widzicie sobie teraz Zetorkiem prasuję. Naprawdę fajnie jest tutaj na tej serii moim zdaniem. O, jak widzicie, tu gospodarstwo widać. Ogólnie właśnie na ostatnim odcinku sobie tutaj kosiłem właśnie tutaj owiec, bo to jest z owsa słoma. A tutaj tam trochę omijaka zrobiłem, ale wiecie, bo muszę tutaj tak trochę najeżdżać właśnie na tą słomę, a z kabiny to tak zbytnio dobrze nie widać, ale też jest wszystko dobrze, no jak widzicie Sigma sobie daje radę. A czemu sobie tutaj Zetorka podczepiłem do tej prasy? Bo stanowiłem, że no ciapka nie będę podczepiał, bo chciałem sobie go do przyczepy wziąć, żeby też sobie z przyczepą pojeździł i z belkami. Ogólnie tam otworzyłem tak burtę, żeby trochę łatwiej mi się tu zbierało właśnie te kostki, wiecie, żeby łatwiej się tam wkładało na tą przyczepę. Mam nadzieję, że wszystko będzie jak w najlepszym porządku się tu robiło. Dobra, ja tu sobie podjadę do o końca, pyk. I jak tu, o Jezu, czekajcie, bo nie chcę też wyjeżdżać na szosę, żeby tutaj nikomu nie ten, o tutaj, dobra, też nie chcę nikomu wjechać, ale też nie chcę sobie w kukurydzę zbytnio wjechać, a dobra, troszkę pognieciona, ale to ona tak odbije, o, co tu się stało z tą belką, a, bo pewnie chciała wyjść, a nie ten, dobra, to sobie za chwilę wezmę, o, teraz tu będzie dużo, o, dobra. I nie wiem, czy te omijaki chyba w sumie też mogę zrobić, tam wiecie, więcej trochę się pozbiera omijaków i więcej zawsze słomy trochę będzie. I tu sobie wezmę, o, pozbieram i teraz ten przejazd chyba nie będę robił, bo żeby mnie później, żebym później po krzakach nie jeździł, to wezmę sobie teraz ten przejazd, zrobię. O, ten taki mniejszy przejazd sobie zrobię i wtedy będę tamten odjadę, bo wiecie, jakbym tak jeździł z prasą, to bym trochę po krzakach pojeździł, a też nie chcę obrysować tutaj żadnej z moich maszyn. Dobra, sobie jadę ładnie, prasa jest, naprawdę spisuje się bardzo fajnie, sznurka oczywiście tam dałem. Wszystko jest i w razie czego mam zakupionego sznurka do prasy, czyli jeżeli coś by się tam stało, to oczywiście sobie wymienię. Dobra, ja tu sobie prasuję. No tutaj akurat w tym przejeździe to będzie mało bel, bo to jest takie jakby, tu były takie resztki, można powiedzieć, właśnie jakby resztki. Ostatni przejazd, o, można to tak też uznać, ująć, że tu był taki ostatni przejazd jakby tutaj z tym owsem, bo tutaj już takie resztki owsa zostały i dobra, ja tu sobie teraz Jak tu pojechać? Tutaj nie wiem, czy ja bym się zmieścił, to może pojadę właśnie teraz od tej strony. Wezmę sobie, o, obniżę, żeby tu jeszcze trochę omijaka zrobić. Dobra, żeby do rowu nie wjechać. Ale o, jakoś dałem radę się wykręcić, także teraz jadę z ten przejazd. I sobie za chwilkę też pojadę po 30, żeby tutaj sobie trochę pozbierać, ale mi się wydaje, że wezmę to wszystko od razu sprasuję i będzie robotka zrobiona. I mam nadzieję oczywiście, że takie fajne odcinki się wam podobają. Pewnie tak mi się wydaje, chociaż też nie wiem dokładnie ile, ale mi się tak wydaje właśnie, że ten odcinek wyjdzie dosyć długi, bo tu wiecie i te prasowanie jeszcze na początku odcinka trochę się rozgadałem, ale to czasami trzeba się rozgadać, także też dobrze, że tutaj coś mówię. Oczywiście mam nadzieję, że takie odcinki z kamerką też wam się podobają. Dziękuję za każde wyświetlenia pod tutaj moimi filmami, ogólnie wszystkimi, jak i też pod tą serią, bo naprawdę pierwszy odcinek ponad 600 wyświetleń, naprawdę no bardzo dużo. Kolejny 190 wyświetleń też moim zdaniem to jest bardzo dużo. Za każde wyświetlenie dziękuję, za każdą łapeczkę do góry, dziękuję za każdego subika, dziękuję oczywiście. I co? Dziękuję oczywiście za 1320 już na ten moment, jak teraz sobie ten film nagrywam, to już jest 1330 subskrypcji. Naprawdę za każdą subskrypcję dziękuję, jak i za każdą łapeczkę do góry. Czy to pod live'em, jak mam live'y, czy to pod odcinkiem. Dobra, jak widzieliście, tam sobie trochę wjechałem na ten teren jakby taki ogródkowy, ale to się nic nie stało i tak tam nic nie rośnie, wszystko zebrane jest. Dobra, i powinienem zmieszczę się, bo już się bałem, że tutaj się nie zmieszczę zbytnio prasą, ale się zmieściłem, także jest wszystko jak w najlepszym porządku. Sobie teraz tu pojadę ten przejazd i zostaną mi dwa przejazdy tutaj prasą. I co? Sobie sprasuję właśnie tutaj tą słomę i wezmę, przyjadę 30 i sobie trochę pozbieram kostek. Raczej całego pola chyba nie będę zbierał dzisiaj tutaj na odcinku, bo to trochę by zajęło mi czasu, ale zawsze coś tam sobie zbiorę. Dobra, ja tu wezmę, oj, belkę, o Jezu, dobra, jakoś się przesunęła ta belka, ale ogólnie wszystko daje radę. Tutaj, czekajcie, nie uderzę belkę, nie. Na styk wjechałem, to naprawdę jest dosyć dobrze. No jak widzicie, tutaj trochę jest tych bel, ale to wiecie, z poprzeczniaka wszystko zrobione. Dobra, ja tu wezmę sobie, o teraz pojadę i wezmę, w który to przejazd mogę pojechać, tak się teraz zastanawiam.
Może w ten, dobra, w ten pojadę i wtedy wezmę jeszcze w ten i pojadę sobie już na gospodarstwo i wtedy wezmę sobie 30 i przyjadę tutaj i będę zbierał sobie te kostki. No naprawdę jest no mega dużo tych kostek, no ale wiecie, to one są po 300 litrów, jak dobrze pamiętam, także też waga robi swoje, ale jak dużo, to też jest fajna akcja, później zbieranie, no naprawdę, no moim zdaniem, no zestawik, no przepiękny, nie mogę się napatrzeć, jak widzicie w oddali, uj, co tu się stało z tą belką? Jak widzicie w oddali moja gospodarka jest. Krówki oczywiście są w oborze, wszystko jest dobrze, nakarmione są, kurki też, jeszcze ogólnie nie przewijałem, bo chciałbym właśnie tutaj sobie zasiać rzepak, bo właśnie możecie się pewnie też spytać albo się możecie zastanawiać, dlaczego o takiej godzinie sobie wszystko robię, a ponieważ chciałbym zdążyć właśnie z siewem rzepaku, a tylko tutaj można siać rzepak w sierpniu chyba na tej mapie. No i czytam jakby sierpień to ostatni termin, żeby zasiać rzepak, chyba jakoś tak to jest. A jeżeli coś tam źle mówię, to możecie poprawić mnie w komentarzu, ale mi się tak wydaje właśnie. No i właśnie teraz muszę tutaj wszystkie prace porobić, no bo jak wiecie, tam mam łąkę, znaczy taki łąkę, ugór, nie wiem jak to nazwać, a tam tutaj oczywiście mam kukurydzę, a zanim ja kukurydzę skoszę, no to już dawno termin minie z zasiewem na przykład właśnie tego rzepaku. A po kukurydzy tak sobie myślę, może bym wziął, nie wiem, czy jakąś pszenicę zasiałbym, o, coś takiego można pomyśleć, a kukurydzę wtedy kolejną zrobiłbym na może nowym polu, bo tak planuję kupić jakieś nowe pole, żeby tutaj właśnie się na tej serii rozwijać. Też jeszcze nie wiem dokładnie jakie pole kupię, ale się porozglądam. No 45 883 można, no złoty czy tam euro tutaj jest akurat, mam, także coś tam zawsze jakieś pole sobie kupię. Mam nadzieję, chyba że będzie jakieś droższe, to jedynie, a też będzie do sprzedania właśnie owiec, też będzie mleko, mam nadzieję, do sprzedania. I co, dobra, ja tu sobie nie tak pojadę, wezmę, o, sobie, mam nadzieję, że się zmieszczę, a zmieszczę się, oczywiście, dobra. Ja tu sobie dojadę do końca i złożę za chwilę sobie właśnie prasę, no naprawdę, no tak mi się podoba ten zestawik, jak i ta prasa, tak i ten Zetor. I ja bym kosił, przepraszam, nie kosił, tylko prasował, no cały czas, no ale wiecie, trzeba też robić inne prace, oczywiście polowe.
Żeby to wszystko szło do przodu. Wezmę sobie jeszcze tak, o, tego omijaka sobie mniej więcej wziąłem. Dobra, i wezmę teraz tutaj, wyładuję, czekajcie, ja tu, dobra, wyłączę prasę i wezmę jeszcze chyba on. Dobra, automatyczne wyładowanie belki. O, tutaj tą belkę też wyciągnę, dobra. No tutaj ta reszta belki to się nic nie stanie. Dobra, ja tu sobie teraz złożę prasę. Niech mi się, o, tutaj klapa też złoży, dobra. Oj, tutaj przy tym kącie to naprawdę jest dosyć dużo tych bel, bo wiecie, tu czy teraz jakby ten, ja można powiedzieć, że do końca opróżniłem prasę, czy te, jak wtedy robiłem z poprzeczniaka. Czekajcie, ja tu wezmę sobie te belki też tutaj postawię, żeby mi się tu dobrze zawróciło, żeby tu był takie miejsce na zawracanie. No ogólnie nie wiem, czy teraz się wyrobię, powinienem się wyrobić, chociaż nie wiem. Czekajcie, zobaczę. No, na styk, ale dobra, wezmę sobie tą belkę i jadę na gospodarstwo po 30, oczywiście z przyczepą i wezmę sobie. Tutaj pozbieram te belki, naprawdę jest ogromnie dużo tych bel, ale oczywiście się pozbiera, także nie ma problemu z tym. Ja tu sobie, jak widzicie, o taka jest dróżka, bo tutaj nie było tak zbytnio bel, bo to, znaczy kostek słomy, bo w sumie to chyba było to miejsce właśnie, gdzie była ta jakby ostatni ten przejazd właśnie na tym owsie. Dobra, teraz jadę sobie dalej. Owies, nie wiem, czy będę na następny rok siał tutaj. Może się zasieje, może zasieję, no nie wiem, zobaczę. Dobra, ja tutaj sobie chyba zostawię na razie Zetorka, żeby mi tutaj trochę odpoczął, żeby trochę ostygł, bo naprawdę trochę dzisiaj poprasował. Prasę, tutaj wszystko jest dobrze, a wezmę na karmę jeszcze mojego pieska, oczywiście, no i wsiadam do 30, tutaj wszystko jest podpięte, kable są, tutaj, dobra, wszystko jest. Odpalam oczywiście 30 i jadę na pole. Dobra, niech mi tu dobrze wszystko odpali i jadę na pole. Czekajcie, ja tu sobie jeszcze sprawdzę, czy ogólnie hamulce działają. O, działać działają, wszystko jest, kierunkowskazy też chyba chodzą. Tak, wszystko chodzi. I jak i tutaj w Ursusie C330, tak i w tej przyczepie. Dobra. Jadę sobie, o, tutaj teraz w tą stronę i za chwilę na pole. Oj, ciapek, dobra, ciapek się już rozkręca na obrotach. I Dobra, ja tu sobie zjadę teraz w tą stronę i oj, ale naprawdę jak teraz patrzę, to jest ogromnie dużo tych bel. Ja nie wiem ile tutaj będę na tej przyczepie układał, ale dobra, ja pojadę sobie tutaj 30 w to, o coś takiego, żeby było. Niech sobie pochodzi trochę i zaczynam oczywiście zbierać te kostki słomy, trochę ich będzie, też wszystkiego nie będę zbierał, ale trochę oczywiście pozbieram, czekajcie. Nie wiem, czy w tą stronę, czy w tą układać. O, może w tą stronę bym układał. Jestem ciekawy, ile by tu... O, coś takiego. Dobra. Teraz idę po tą belkę, no jak widzicie jest 18:38, tutaj w farmingu będę musiał jeszcze na tym dniu sobie, znaczy będę musiał, no w sumie nie muszę, ale jakby, że chcę właśnie sobie tutaj posiać rzepak, to będzie na tym dniu jeszcze chyba z jeden albo dwa odcinki, raczej chyba jeszcze jeden wezmę tu sobie, nagram, czekajcie, wezmę, o może coś takiego zrobię, właśnie odcinek, żeby przygotować i zasiać to pole właśnie przygotować i zasiać sobie tu na tym polu rzepak. I dobra, na ogólnie teraz patrzę, tak to nie wymaga ani zaorania, ani wapna, także ogólnie to mogę w sumie wziąć, tylko dać nawóz po gruberowaniu i siać, bo ogólnie wiecie, że tam no nie mam podsiewacza w siewniku, bo to wiecie, na razie to od małych rzeczy, maszyn zaczynam, ale oczywiście rozsiewacz mam, też nawozu, no zakupiłem dosyć sporo. Czekajcie, ja wezmę sobie jakoś tak złapię tą belkę, żeby o, sobie o, tak ładnie poukładać i co, podjadę sobie trochę ciapkiem tutaj do przodu. O, dobra, żeby też trochę pochodzić, dobra. No i mi się wydaje, że tutaj będzie dobrze. No kurczę, też nie wiem, ile tu już minut jest tego odcinka, bo naprawdę mi się wydaje, że dosyć sporo, ale jeszcze sobie trochę poładuję. Mam nadzieję oczywiście, że właśnie tak jak już mówiłem na poprzedniej części tego odcinka, że takie dłuższe też odcinki wam się będą podobać, jak i również, oj, akurat oprowadzenie po gospodarstwie, no to był dosyć krótki, no ale wiecie, tam też nic nie robiłem, żadnych prac polowych, bo po prostu to było takie oprowadzenie po gospodarstwie, a teraz sobie, jak wiecie, zaczynają się prace polowe, prace teraz pożniwne w sumie można powiedzieć, bo żniwa, no skończyłem teraz właśnie zbieranie słomy, później no wiadomo, jeszcze żniwa kukurydzy, no to wiadomo, że to też czeka i to też trochę zajmie czasu, no bo czterorzędowym headerem do kukurydzy, no trochę będzie tutaj zabawy, ale mam nadzieję, że damy radę, jak coś to się po sąsiada zadzwoni, żeby trochę pomógł. Czekajcie, ja tu, o dobra, i sobie kolejną belką jedynie tutaj napchnę, żeby tutaj było wszystko dobrze. O sobie tutaj na razie położę. O, jakoś coś takiego złapię. I o, coś takiego chciałem zrobić i już mogę, o, też trochę ustawię, żeby było równo. No moim zdaniem fajna akcja taka i prasowanie, i zbieranie słomy. Mam nadzieję, że oczywiście wam też się podoba taka akcja. Czekajcie, wezmę sobie, o, stąd zrobię tę, kurczę, bo nie wiem, jak to zrobić, żeby było dosyć równo. Dobra, mniej więcej jest równo. Tutaj ten to wezmę sobie z tego rogu te belki, dobra. Powinno jeszcze na raz wejść. Dobra, oj, <laughs> ale się postawiła ta belka, czekajcie, ja to sobie ją obrócę. Dobra, i teraz tutaj, może naprawdę, no trochę chcę się skupić, żeby to mniej więcej wyszło równo. Aha, bo ta belka w sumie, nie, czy wejdzie? Nie, wejdzie chyba, mi się tak wydaje, chociaż też nie jestem pewien. Czekajcie, o. Czekajcie, wezmę sobie stąd tą belkę, żeby mi się tu nic nie zbugowało czy coś takiego. O, nie, zmieścić się zmieści, także jest wszystko jak w najlepszym porządku. Wezmę sobie jeszcze jedną tutaj kostkę słomy i uj, <laughs> i wezmę, będę powoli kończył odcinek, bo to też nie chcę nie wiadomo ile tego minut tego odcinka robić, także co, mam nadzieję, że się odcineczek wam podobał. Jak widzicie, no z tej słomy będzie dosyć sporo, bo jak widzicie, tylko kawałek sobie pozbierałem, a już jest naprawdę dosyć sporo tej słomy, także co? Ja się już powoli będę z wami żegnał. Jeżeli się odcineczek podobał, zostawcie łapeczkę do góry, subika na kanale. Ja się już z wami żegnam. Do następnego odcinka. Na razie, cześć!